Hejo, hejo, witam się z Wami w kolejny dzień. Dzisiaj trochę sobie popieczemy. Ja właśnie jestem w trakcie robienia ciasta bezglutenowego kruchego. Bardzo bym chciała zrobić szarlotkę i bardzo miałam na nią ochotę, dlatego postanowiłam, że zrobię taki miks jabłek i żurawiny, bo niestety tutaj nie ma szarej renety i wszystkie jabłka są bardzo słodkie i takie soczyste. I zrobiłam taki miks, zaraz Wam zrobię przebitkę, jak to się wszystko zespoliło razem i właśnie zobaczycie, że te jabłka się w ogóle nie rozpadają tak naprawdę. Żurawinę miałam już przygotowaną w zamrażarce, bo jest taki tip, żeby jeżeli robicie coś z żurawiny, żeby ją właśnie przepłukać i zamrozić, że ona potem jakoś tak łatwiej strzela, łatwiej się redukuje i też nie jest taka gorzka. Mi to bardzo odpowiada, ja bardzo lubię takie kwaśne i gorzkie smaki. No i myślę, że z tymi jabłkami to będzie idealnie. A jeśli chodzi o ciasto, to mam taki swój stały przepis. Jest to przepis glutenowa wersja mojej cioci, ale ja to przerabiam po prostu 1 do 1 z mąkami bezglutenowymi. Dzisiaj zrobiłam taki miks jednorodnych, właśnie sorgo, ryżowa, ziemniaczana z mąkany. No i tutaj mam taką kulkę. A w ogóle ten kolor jest taki, już Wam pokazuję. O, Adam ostatnio kupił taki cukier i to jest zasługa właśnie ten kolor. Adam ostatnio kupił taki cukier i właśnie ten kolor jest zasługą tego. Dałam też tonę cynamonu, ale ten cukier właśnie ma taki brązowy kolor. To jest wanilia kokos. On do czegoś to potrzebował. A, jak robiliśmy sos na pad thaia, to właśnie konkretnie ten potrzebował, a Adam jest taki, że jak on robi jakiś przepis, to wszystko musi być idealnie tak, jak jest napisane. Już Wam pokazuję, jak wygląda ta żurawina. Tak to się zredukowało. Już nie będę dłużej smażyć, bo nie chcę też przypalić tak bardzo jabłek, bo to tak czy siak będę jeszcze wkładać do piekarnika. Także pokażę Wam już efekt finalny, jak już będzie na blaszce. A i robię też taką ilość w sumie przez pół tego przepisu. On jest na 500 gram mąki, ja robię przez pół, bo ja bardzo lubię takie ciasta trochę jednoporcjowe na śniadanie. W ogóle bardzo lubię piec tak wieczorem, żeby sobie zjeść na śniadanie ciasto. Więc to akurat myślę, że będzie dla nas na śniadanie. Ja jem takie dosyć spore śniadania, więc myślę, że taki kawałek będzie idealny. Więc dobra, już Wam pokażę na blaszce. W ogóle zwróćcie uwagę, jakie to ciasto jest elastyczne, jak ono fajnie odchodzi od ręki. Mega. Nie jest takie jak masło, że się tak przylepia, tylko tak się łamie fajnie.
Będzie mega maślane, bo właśnie jak dacie sporo masła i mąki ziemniaczanej, to właśnie wtedy jest takie fajne, kruche. Myślę, że też fajnie się będzie formowało na blaszce, bo właśnie dobrze odchodzi od ręki, a ja nigdy nie rozwałkowuję, tylko wylepiam tak ręką. Zresztą jak ktoś piecze bezglutenowo, to wie, jak jest. Ale teraz zrobię w ten sposób. Normalnie ręka zostaje czysta, jakby smarowana kremem do rąk. Mega, mega się z tym pracuje, naprawdę. Zrobię taką kratkę wyjątkowo, bo zwykle wkładam do lodówki to ciasto i ścieram na grubych oczkach. Ale teraz zrobię w ten sposób. Rzadko w sumie wkładam do zamrażarki.
Nie wiem. Ja tu jestem teraz sam? Sam tutaj będę?
Ja muszę dokończyć to ciasto.
Dobra. Mój kalendarz w końcu. To będę ja.
No właśnie.
A co? Dzisiaj otwieramy dzień. Czyli zacząłem czuć się trochę jak dureń z tym kalendarzem, naprawdę.
Dzień trzeci.
Ale dobra, zaczynamy dzień 13, więc mamy tak naprawdę do przesunięcia 10 dni. Ja czuję, że tam będzie jakaś figurka, bo to jest takie właśnie w stylu, myślę, że to będzie bałwan, tak by strzelał. O wow, nie. To jest elf chyba, tak?
To jest nowa chyba, nie?
Elfy są pomocnikami Świętego Mikołaja?
Ale fajny.
Tak, są elfa. Nie wiem, czy to... O, teraz zrobię fokus pewnie.
I znowu nie nagrałam.
Zajmuję Instagrama przez te vlogmasy. <laughs> Vlogmasy. Ale wiecie, co wam powiem z tym? To jest trochę oszustwo. Tutaj patrzę na taką figurkę i myślę, o super, będzie pod spodem kształt pewnie elfa z czekolady, a oni jednak idą na łatwiznę. Taśma produkcyjna i patrzcie, co tu jest, nie? To jeszcze tutaj na vlogmasy nie pokazywaliśmy.
Robi załatwi.
Wszystkie takie same są. Wszystkie. Co do jednego.
Może poza tym, poza Mikołajem. Mikołaj jest jeszcze taki fajny, ale tak, Mikołaj ma faktycznie kształt Mikołaja.
Tak? Inny był?
No, na Mikołaja jakby nie mieli już osobnej rozlewki, to trochę wstyd. No ale generalnie uwielbiam tę czekoladę taką podwójną od nich. Ta sama, która jest w Kinder Jajku. To jest świetne. Jeszcze tylko szybka rzecz, tutaj wam powiem, gdzie dokładnie były robione. Są robione te figurki.
W Polsce!
Nie, te są właśnie robione
Nie, te podwójne są w Polsce.
A nie, masz rację. To jest polski elf. To jest polski elf.
Tak, właśnie z białą czekoladą.
Góry damy. O, teraz. W ogóle będzie, słuchajcie, będzie unboxing.
Żeby pokażę.
Opowiadaliśmy ostatnio o Whole Foodsie i
Wczoraj.
jest w Polsce też Too Good To Go. W sumie korzystaliśmy, jak mieszkaliśmy w Sopocie.
W Polsce też jest, ale w Stanach też nie.
I jest też właśnie tutaj. Pierwszy raz teraz wzięliśmy z Whole Foodsa Bake, czyli to będzie dla mnie. Too Good To Go. Także lecimy z unboxingiem.
Tak, a w ogóle ciekawostka. Pani odbierała świeże kwiaty w Whole Foodsie. I muszę kiedyś sobie upolować.
Też Too Good To Go?
No chyba tak, bo podeszłam normalnie z tym skanerem, więc fajnie. Ogólnie te paczki z Whole Foodsa bardzo szybko się rozchodzą. Czy w Polsce tak często z tego korzystaliśmy?
Nie, mało.
Co my wzięliśmy?
Właśnie czasem braliśmy z piekarni w...
A, to tak dla Adam po prostu. Ale sama jestem ciekawa, co jest w tym Whole Foodsowym.
Po kolei mamy... Wow.
A ja mamy ciasto, zaraz będę wyciągać.
Blueberry English Tea Scone.
O, fajne.
Fajne, no. O kurczę, to wygląda dobrze. To jest jakiś brownie.
Brownie.
Ops.
Te skony tutaj mega popularne są. To są jak takie biszkopciki, trochę jak bułeczki. No mi też ciężko jest ocenić, bo te bezglutenowe trochę inaczej smakują. Ale to są takie jak mafiny, nie? I muffin, to takie biskuty.
Ja tego chyba, takich chyba jeszcze skonów nie jadłem. Ale właśnie jak patrzę tutaj na skład, to jest... <laughs> Muszę pokazać, jaką mamy.
A to jest by Whole Foods. Czy jakby pieczone pewnie w ich piekarni.
Tak, pewnie tak. No i co? I to było na tyle.
O, to jest bezglutenowe chyba.
Co ty mówisz?
Tak. Przynajmniej z tej firmy są niektóre bezglutenowe.
To jest jakiś Abe's School Friendly Chocolate Chip Mini Muffins.
Ale to akurat chyba nie. Nie, contains. Właśnie, ale oni mają też nie bezglutenową. Z tego Avis.
Ten też ma contain sweet.
No to będziesz miał muffinki i to. Ale to tak... 4 produkty?
No, znaczy wciąż spoko, no bo tak naprawdę samo to kosztuje ile? No tutaj akurat chyba ceny nie ma.
No nie, no wszystko kosztuje po 8 dolarów.
Ale no tak, wszystko kosztuje 8 dolarów.
Plus tax, no to tak się opłaca. O ile byś w ogóle chciał to zjeść, nie?
No. No właśnie, bo ja tak jeszcze do końca za bardzo w sumie nie jem. Ale trochę liczę, że będzie liczę, że będzie jakaś bułeczka na przykład.
Drożdżówka, tak myślałam.
Drożdżówka, pączek.
Właśnie na zdjęciu głównym były donaty narysowane.
Tak, tu wszystko. Ładne.
Dobra, ja zaraz wyciągam ciasto, to wam pokażę. Wyciągamy nasze ciacho. Było tak w piecu 40 minut, 45. Już wam pokazuję, jak to wygląda.
O, mega to będzie. Już to czuję. Ta żurawina przepięknie pachnie. To do rana. I tak się prezentuje ciasto o poranku. Zaraz będziemy kroić na śniadanie.
Coś dzieje?
Hejka, idziemy dzisiaj na lekcję tenisa. Mamy make-up.
<laughs> Mamy make-up.
Odrabiamy.
Tak naprawdę zaczęliśmy chodzić na tenisa jakieś parę miesięcy temu. Ale bardzo dużo lekcji nam ostatnio przypadło. Jesteśmy teraz na grupie Advanced Beginners.
Tak, na tej właśnie drugim poziomie bardzo dużo, ze względu na pogodę, tutaj było bardzo dużo też odwołanych zajęć na deszcz, na mokry kort.
Tak, i też zapisaliśmy się trochę głupio, bo zapisaliśmy się na taką wieczorną grupę, która nam nie do końca spasowała. No jesteśmy trochę spóźnieni, także lecimy, ale pewnie coś powiadam więcej o tym, jak tutaj te korty wyglądają, ile to kosztuje i tak dalej.
My już po zajęciach. Nie pamiętam dokładnie, co powiedzieliśmy przed nimi, bo się spieszyliśmy jak zwykle. Zwykle jesteśmy spóźnieni, ale to jest ten plus, że mamy zajęcia w ciągu dnia. Dużo fajniej wspominamy ten pierwszy właśnie etap, gdzie zapisaliśmy się na taką poranną godzinę, a później mieliśmy zmianę na wieczorną i zdecydowanie bardziej wolimy tą godzinę, ale właśnie jest ten minus, że Adam się wyrywa zwykle z pracy i jesteśmy tak 5 albo 10 minut po czasie. No i tak to wygląda. To są korty. Na zajęciach jest tak zwykle 8 osób, trochę więcej czasami, że musimy dzielić kort nie na połówki, tylko na 3.
Dwie grupy robi.
No i z tego drugiego poziomu tak naprawdę zrobiliśmy tylko 3 lekcje i to z takimi odstępami dosyć sporymi, że ciężko jest ten progres jakoś śledzić i monitorować. Teraz idziemy właśnie zapytać o odrabianie kolejnych zajęć.
Tak, niestety.
I wracamy. Zobaczcie, też mamy tutaj jesień.
No.
Pięknie się srebrzą liście.
W drodze do pracy też jest taki klimat fajnie.
Ding, słońce. Tak, wy tam macie dużo właśnie liściastych.
To generalnie jest mało w Kalifornii. Znaczy w Kalifornii, tutaj w sumie w tych naszych okolicach. Nie większość to są sekwoje.
Tak, Bay Area. Teraz będzie ciekawa rzecz i To jest właśnie to, o czym mówiłam, że na Instagramie jest ciężko to pokazać, bo to będzie taki dosyć długi proces, a na YouTubie możemy sobie poświęcić na to chwilę, bo na Instagramie było o to bardzo dużo pytań. Z tego co wiem, to w Polsce też ten system wchodzi, a temat będzie dotyczył naszego urządzenia do odwróconej osmozy. Jakie mamy urządzenie? Też Wam zostawię link pod spodem. To jest akurat firma z Made in China. To jest akurat firma ze Stanów i z tego co wiem, oni na razie nie mają wysyłki do Europy, ale nam się to urządzenie naprawdę super sprawdza.
Mhm.
Szczególnie na początku było dużym wybawieniem. Może nie tyle dla mnie, bo mi ten smak wody aż tak nie przeszkadzał, ale Adam od razu, nawet nie z kranu, tylko w tych, wiecie, napełniaczach, gdzie możecie sobie dolać wody do swoich, to ty od razu czułeś tą różnicę.
Mi ta woda z kranu tutaj przeszkadza strasznie, strasznie. Zwykle też. Mhm. Ta woda jest jakby chlorowana, nie wiem, jest taki smak, jest bardzo dziwny posmak i dla mnie jest taki naturalny.
Ja nie byłam aż tak... Tak. Już abstrahując od tego, że byliśmy bardzo przyzwyczajeni do muszynianki zielonej, przyjeżdżając tutaj była zmiana na taką zwykłą wodę, no to jeszcze potem dodatkowo był ten taki bardzo specyficzny smak.
A ja zupełnie wody.
Będziemy wymieniać filtr na wodę, bo po roku użytkowania mniej więcej skończył nam się, ale my naprawdę tej wody używamy bardzo dużo, bo to nie jest tylko woda taka stricte do picia w ciągu dnia, do nawadniania, tylko używamy jej do gotowania, do czajnika, do herbaty, do kawy.
Do kawy.
I też właśnie to jest ogromny plus, że Wam się tak nie zakamieniają te urządzenia. Ten dzbanek, który mamy, który filtruje, jakby tam gdzie zachodzi proces tej odwróconej osmozy, on jest trochę zakamieniony, ale
Ale faktycznie dzbanek albo ani kamień dziwny.
tak, no dzbanek jest naprawdę, nie wiem czy dwa razy go myliśmy, tak, no teraz jest akurat trochę upaćkany, ale tak z zewnątrz, no naprawdę mega, w środku zero. Jedyny minus, jaki naświetliła mi marka przed zakupem tego, to było to, że to nie jest do końca ekologiczne.
O, sorry.
Już Wam tłumaczę dlaczego. Bo jest tak, że Wy napełniacie, muszę to wyłączyć, bo chodzi o to, że żeby korzystać z tej wody, napełniacie ten pojemnik wodą zwykłą z kranu. I teraz naciskając tutaj te przyciski, tutaj woda, dajecie sobie dzbanek, klikacie tą łezkę, znaczy tą kropelkę wody. No teraz akurat flush włączyłam. My nie chcemy teraz włączać, bo tutaj już miga wymiana filtra, więc zakładam, że nic się tutaj nie dzieje.
Nie, nie, nic nie dzieje, tylko po prostu trzeba wymienić filtr i będziemy przelewali tą wodę.
Tak, ale nic się nie dzieje w sensie, że ta woda nie jest w ogóle w żaden sposób filtrowana.
Znaczy pewnie jest filtrowana, ale zakładam, że już są te pozapychane te filtry.
Tak. Ale do czego zmierzam? Naciskając sobie tutaj tą kropelkę wody, napełniacie dzbanek, korzystacie z wody i tak, i tak, i tak to schodzi, i tak to schodzi. I schodzi aż do tego momentu, który jest tak naprawdę taką blokadą, bo ta woda się dalej nie leje i tą wodę musicie już wylać.
Bo tutaj zaszedł proces właśnie odwróconej osmozy. Czyli
Znaczy generalnie po prostu jest tak, że ta woda, która przechodzi, jest pompowana pod ciśnieniem przez filtr, przez który normalnie by nie przeszła. Więc jak ta woda przepływa przez ten filtr, to woda oczyszczona, powiedzmy, spływa do dzbanka, a ta woda, która zostaje zanieczyszczona, zostaje wpompowana z powrotem z tyłu do tego pojemnika.
dzbanka. Otworzę.
Więc tak naprawdę to, co zostaje finalnie tutaj poniżej tej kreski, to jest po prostu woda z większym stężeniem tych substancji, które chcemy się pozbyć w procesie po prostu pompowania pod ciśnieniem tej wody przez filtr.
Tak. I co też istotne, przy zakupie takiego urządzenia zwróćcie uwagę, czy ma ono funkcję takiego ponownego zmineralizowania tej wody i dodania do niej jakby składników, które są tam pożądane. No bo proces odwróconej osmozy polega na tym, że to przecieka przez taki filtr i tak naprawdę pozbawia tą wodę wszystkiego. I to nie jest tylko to, co złe, czyli jakieś tam bakterie i makro i mikroelementy. Nie, źle powiedziałam.
No,
Nie tylko bakterie, tylko również właśnie to, co w wodzie jest cenne, czyli jakieś właśnie minerały.
robi się trochę taka woda destylowana, która jest niezdatna do...
Tak, tak.
Nie powinno się jej pić, bo jest to...
I właśnie dodatkowo potem, kiedy przechodzi to przez ponowny filtr, macie taki dodatkowy filtr, który ponownie uzupełnia tą wodę.
To jest takie, to jest już w tym dzbanku i to wygląda jak taki zwykły, no, to jest taki zwykły filtr z minerałami.
Tak. Nie musisz tam, bo jest ten detektor.
Tutaj w środku możecie zobaczyć
Tak, to jest tak, o, tutaj złapię fokus, o. No i tutaj macie takie kuleczki w środku, właśnie przepełnione takimi minerałami.
jakiś magnes, potas.
No dobra, i my będziemy teraz wymieniać dwa. Ten filtr w żaden sposób nie daje Wam znać o wymianie.
Znaczy generalnie po prostu jest tak, że ta woda, która przechodzi, jest pompowana pod ciśnieniem przez filtr, przez który normalnie by nie przeszła. Więc jak ta woda przepływa przez ten filtr, to woda oczyszczona, powiedzmy, spływa do dzbanka, a ta woda, która zostaje zanieczyszczona, zostaje wpompowana z powrotem z tyłu do tego pojemnika.
Dzbanka. Otworzę.
Więc tak naprawdę to, co zostaje finalnie tutaj poniżej tej kreski, to jest po prostu woda z większym stężeniem tych substancji, które chcemy się pozbyć w procesie po prostu pompowania pod ciśnieniem tej wody przez filtr.
Tak. I co też istotne, przy zakupie takiego urządzenia zwróćcie uwagę, czy ma ono funkcję takiego ponownego zmineralizowania tej wody i dodania do niej jakby składników, które są tam pożądane. No bo proces odwróconej osmozy polega na tym, że to przecieka przez taki filtr i tak naprawdę pozbawia tą wodę wszystkiego. I to nie jest tylko to, co złe, czyli jakieś tam bakterie i makro i mikroelementy. Nie, źle powiedziałam.
No,
Nie tylko bakterie, tylko również właśnie to, co w wodzie jest cenne, czyli jakieś właśnie minerały.
Robi się trochę taka woda destylowana, która jest niezdatna do...
Tak, tak.
Nie powinno się jej pić, bo jest to...
I właśnie dodatkowo potem, kiedy przechodzi to przez ponowny filtr, macie taki dodatkowy filtr, który ponownie uzupełnia tą wodę.
To jest takie, nie? To jest już w tym dzbanku i to wygląda jak taki zwykły...
Tak. Musisz to, bo jest ten detektor.
No. To jest taki zwykły filtr z minerałami. Tutaj w środku możecie zobaczyć
Tak, to jest tak, tutaj złapię fokus, o. No i tutaj macie takie kuleczki w środku, właśnie przepełnione tymi minerałami.
jakiś magnes, potas.
No dobra, i my będziemy teraz wymieniać dwa. Ten filtr w żaden sposób nie daje Wam znać o wymianie. Dobra, i teraz lecimy z wymianą filtra.
Dobra, to ty...
Tutaj on jest wbudowany, więc jego zupełnie nie widać z takiej perspektywy.
Wow, ciekawe, czego odkręcę. Jest. Ale siedzi, wow, ale go zassało. To jest taka bryła. O, i tu macie fajnie rozpisane wszystkie te cykle, które się wydarzają w trakcie tego procesu odwróconej osmozy. Dobra, to ty...
Dobra, i teraz lecimy z wymianą filtra. Tutaj on jest wbudowany, więc jego zupełnie nie widać z takiej perspektywy.
Wow, ciekawe, czego odkręcę. Jest. Ale siedzi, wow, ale go zassało. To jest taka bryła. O, i tu macie fajnie rozpisane wszystkie te cykle, które się wydarzają w trakcie tego procesu odwróconej osmozy. Tą stronę. I teraz weź tą rączkę. Załóż tą rączkę. Teraz wyjdź. Pięknie. No i siedzi!
W niego tam ziemia, bo z tym musiało przyjść może coś na...
No. Ach.
I gotowe.
Więc teraz, żeby zresetować ten filtr, to musimy wcisnąć te dwa przyciski podobno na 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super.
O, teraz zadziałało. Tutaj też macie całą instrukcję.
I teraz trzeba 4 razy te filtry przepłukać, uzupełniając, wylewając. No a tutaj właśnie fajnie widać, jak to, co wychodzi po filtrze, nie? Po tej odwrotnej osmozie, to jest z powrotem wpuszczane do
O, i ta woda też inaczej wygląda teraz.
tego pojemnika. No bo ona też pewnie jest przez to, że ten filtr się przepłukuje, jest taka zanieczyszczona.
Mhm. Ale to będzie minerałów.
No. A i w ogóle to jest też ciekawe, tego teraz nie będzie widać, ale pokazuję wam PPI-e, w sensie jak dużo jest cząsteczek, które zostały odfiltrowane w tej wodzie.
A tak, tutaj. Tutaj wam pokazuję taką miarkę, ale to też teraz jej nie widać. Zresztą była wcześniej widoczna. No dobra, no to zrobione.
Ale to fajnie, to jest, że w tej jednej komory się zbiera, nie? Więc jakby to z tej jednej komory wciągane jest, a do tej komory jest wypuszczane.
Tak, i jeszcze nawiązując do tego, że właśnie ta woda już zostaje, możecie ją wylać, to możecie sobie ją wykorzystać na przykład do kwiatów. Ja sobie tutaj wlewam do... O, tutaj do dzbanka zawsze, teraz nawet jest pełno. Albo do odkurzacza. Mamy taki odkurzacz samojezdny, który sam myje i tam też sobie wlewam tą wodę.